Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jedna z Was poprosiła mnie w komentarzu o pokazanie roślin, które sobie kupiłam, oraz o pokazanie roślin, które miałam wcześniej i czy coś z roślin, które już miałam, przetrwały tą, ten mój zimowy wyjazd do pracy. Więc postanowiłam taki filmik dzisiaj dla Was nakręcić i pokazać Wam, jak wyglądają obecnie rośliny w moim mieszkaniu. Zrobimy sobie potem taki spacer przez moje mieszkanie i zobaczycie, gdzie umieściłam moje kwiaty i jak one obecnie wyglądają. Wiecie, że wyjeżdżając do Warszawy postawiłam sobie za cel poszukać roślin o ciekawym pokroju liści, o ciekawych kolorach, o ciekawym wybarwieniu i takie rośliny też sobie przywiozłam. Postawiłam też na zakup małych roślin, bo ten mój wyjazd do pracy sprawił, że rośliny, które były mniejsze, łatwiej przetrwały ten mój wyjazd niż te duże egzemplarze, które, z którymi niestety musiałam się rozstać. Dlatego też postanowiłam, że kupię małe egzemplarze w nadziei, że u mnie się rozrosną, rozkrzewią i że kiedyś będę mogła podzielić się nimi z moją rodziną czy z moimi koleżankami. Więc taki był cel mojego wyjazdu i takie rośliny sobie zakupiłam. Ja bardzo lubię rośliny we wnętrzach, zwłaszcza teraz, na wiosnę, kiedy takie właśnie wiosenne porządki robimy, to ja też takie wiosenne porządki zrobiłam z moimi roślinami, bo nowo zakupione rośliny wszystkie przesadziłam, dołożyłam keramzytu. Mam nadzieję, że stworzyłam im dobre warunki do wzrostu i że będzie u mnie im dobrze. I teraz jak patrzę na to swoje mieszkanie, w którym jest ta zieleń, to naprawdę chce się w nim przebywać. Ja lubię rośliny, zwłaszcza takie żywe, bo patrzenie na nie, dotykanie ich to zupełnie inna przyjemność niż patrzenie na sztuczne rośliny, które jakby do nas nie przemawiają, przynajmniej do mnie nie przemawiają. Może Wy macie jakieś inne podejście do tego, ale ja lubię jednak takie żywe rośliny i nawet jak wyjeżdżam na krótko, na dwa czy trzy dni i wracam, to pierwsze kroki kieruję ku moim roślinom, Pytam, jak tam przetrwały moją nieobecność i chociaż one nie odpowiadają, to przecież nie zaszkodzi z nimi pogadać, prawda? Więc zawsze, zawsze na te moje rośliny patrzę i, i zaglądam, czy, czy wyrosły, czy jakiś tam listek im usycha, czy coś się z nimi dzieje. To, to zawsze jest takie dla mnie ciekawe. Poza tym myślę sobie, że rośliny to jest też taka dla nas dodatkowa, dla seniorów praca. Po prostu coś musimy z tymi roślinami zrobić. Albo je podlać, albo je spryskać, albo przemyć listki. No, dodatkowa, dodatkowa taka praca, dodatkowe takie zajęcie, coś się dzieje. Poza tym niesamowicie mnóstwo miłych wrażeń dla oczu. A jeśli dla oczu, to również dla serca i duszy. To przecież w naszym życiu bardzo się liczy. Takie bardzo pozytywne momenty. A obcowanie z roślinami to właśnie takie odczucia nam dają. Ja muszę się przyznać, że czekam z niecierpliwością na um, cieplejsze dni, żeby móc sobie na swoim balkonie um, założyć taki kwietnik, trochę ogródek. Chociaż ten mój balkon jest mały, a można powiedzieć, że bardzo mały, ale to przecież nie przeszkadza, żeby na nim rosły różnego rodzaju rośliny i żeby cieszyły i zapachem, i kolorem. Także już, już myślę, co ja sobie tam kupię i co ja sobie tam postawię i jak to wszystko rozmieszczę. Ale to jeszcze, bo przed nami dopiero wiosna, a jak się wiosna skończy, to już będzie można myśleć o tym, że można wyrzucać kwiatki na balkon i niech sobie już tam, niech tam już werandują. A teraz pozostajemy w klimacie domowym i przejdziemy się teraz przez moje mieszkanie, zrobimy krótki spacer i zobaczycie, jak prezentują się moje rośliny. Zapraszam Was bardzo.
W moim salonie na kwietniku stały zupełnie inne rośliny. Musiałam je wymienić, bo nie przetrwały mojego wyjazdu do Niemiec, ale teraz zakupiłam sobie nowe i to miejsce wygląda naprawdę ciekawie. Więc tak, mam tutaj e, rododendrona. To jest mała roślinka, nieduża, ale to jest pnącze, więc na pewno pójdzie w górę, bo już widzę, że ma ładne przyrosty.
Tu jest maranta. Ta maranta jest właśnie z tego okresu jeszcze e, wcześniejszego. Ona niezbyt ciekawie wygląda, bo tutaj te brzegi liści już zaczynają żółknąć, ale jak zerkłam, e, to ona tutaj wypuszcza dużo młodych pędów i myślę, że się fajnie odbije i będzie fajną roślinką. Tu jest y, kalatea, którą znacie, taka tygrysia, którą sobie kupiłam we Florze Point. Pokazywałam ją w jednym z wcześniejszych vlogów. Wygląda przepięknie. Ten kolor zielony, jaśniejszy z, tym, z tymi ciemnymi wybarwieniami, no wygląda imponująco. Bardzo, bardzo mi się podoba. No i oczywiście jest też maranta. To nie jest ta, którą miałam wcześniej. Tamta się zniszczyła. Potem Wam pokażę, ile z niej zostało. To jest nowy egzemplarz. No i oczywiście egzemplarzem, który był u mnie od zawsze, to jest dracena, której nic się nie stało, dalej pięknie rośnie i dalej pięknie wygląda. W mojej sypialni jest nowa roślina, jest to paproć, którą podarowała mi koleżanka, jak zobaczyła, że sporo kwiatów u mnie padło, więc to nowa roślina i stara roślina, którą też już znacie, jest to zielistka, która przetrwała ten trudny czas i wygląda naprawdę pięknie. Wypuszcza już nowe przyrosty i myślę, że jej tutaj jest dobrze. Najwięcej zmian jest na moim parapecie, bo tu praktycznie same nowe rośliny. Rośliną z poprzedniego okresu jest szeflera, która zgubiła cały dół. Nie wiem, czy ona wypuści na boki, czy po prostu tylko odbije się od góry. Zobaczymy, co roślina zrobi na wiosnę. Tu jest maranta, którą, która to był taki duży okaz w salonie. Ja tą marantę obcięłam, ale widzę, że ta roślinka zaczyna już budzić się wiosennie, wypuszczać nowe zielone akcenty, więc myślę, że się odbije i że będzie ze mną ładnie rosła. Tu kolejna roślinka, którą, którą też już znacie z mojego vlogu, to jest syngonium o pięknym wybarwieniu liści, pięknym pokroju liści i ta roślina bardzo mi się tutaj podoba. Kolejną roślinką o ciekawym pokroju i wybarwieniu jest też peperomia.
Kolejna aglaonema. Bardzo kibicuję tej małej roślince. Mam nadzieję, że pięknie się tutaj u mnie zadomowi i będzie jej dobrze. Kolejną roślinką jest to filodendron. I to jest też roślina z poprzedniego okresu. Tutaj widzę, że na listkach ma takie plamki, więc pewnie roślina jeszcze chorowała. Tutaj też widać, ale nie, nie, nie wycinam tych liści, chociaż widzę, że już zaczyna wypuszczać młode, więc wygląda na to, że roślina się aklimatyzuje i że jej dobrze tutaj jest. I ostatnią rośliną, now-, która jest tutaj nowością, to też roślina zwa-, znana Wam z poprzedniego vlogu, to jest syngonium. Też o cudownym, takim aksamitnym kolorze liści, w przepięknej zieleni, wybarwieniu. Bardzo, bardzo mi się ta roślina podoba. Oczywiście nie mogło zabraknąć <laughs> kochanego storczyka w mojej sypialni, w moim ulubionym kolorze. A teraz spójrzcie na królową mojej sypialni. Ona jest tak piękna i tak mi się podoba. Naprawdę to jest roślina, która skradła moje serce już w sklepie i tutaj. Te jej bordowa, ta bordowa spodnia część liścia sprawia, że te kremowe przebarwienia zyskują taki dodatkowy różowy akcent. Przy tym ciemnozielonym wybarwieniu liści ten krem, to bordo i ten, te różowe akcenty sprawiają, że ta roślina jest po prostu przeurocza. Wierzcie mi, że jak e, kładę się spać i większość tych liści idzie do góry, odsłaniając tą właśnie bordową swoją e, stronę, wygląda to przeuroczo. I rano, jak się budzę, ona rozkłada wszystkie swoje liście i naprawdę wygląda przepięknie. To jest królowa mojej sypialni.
Na moim parapecie kuchennym jest pelargonia, która czeka na cieplejsze dni, żeby wystawić i wysadzić ją na balkon. Jest też kalanchoe, które też nie wiem, czy nie powędruje właśnie na balkon. Jest fiołek alpejski, który kupiłam sobie po przyjeździe z Niemiec, ale on już przekwitł i zostało go tylko tyle. I jest filodendron, który dostałam w ubiegłym roku od znajomych kolegów mojej córki. Było to kilka tylko listków, teraz już się pięknie to rozwinęło i przepięknie ta roślina wygląda.
Na mojej półce w kuchni rośnie epipremnum. Ta roślina trochę chorowała, ale widzę, że zaczyna wypuszczać już młode odnóżki i na pewno się odbije. Kolejna roślina, czyli nolina, również pięknie rośnie. Jej cudowne włosy i wystający w górę pióropusz wciąż mnie zachwycają. Kolejna roślinka, pomimo że mała i drobna, ale z sercem, to jest Ceropegia woodii. Przepięknie rośnie i mam nadzieję, że jej tu będzie dobrze. I ostatnią roślinka, roślinką, która na półkę przybyła, to jest bluszcz i myślę, że ten bluszcz też będzie tutaj pięknie rósł.
Tak wygląda kolekcja moich roślin. Cieszę się bardzo, że kupiłam tą ciekawą roślinę do sypialni. To jest naprawdę królowa moich zakupów. Uwielbiam tą roślinę, naprawdę tak ona sprawia takie wrażenie, jak ja się budzę i tylko na nią patrzę, że nieważne jaki dzień jest za oknem, po prostu chcę się wstać. Chcę się wstać, chcę się ją dotknąć, chcę się pocieszyć tym, tym jej wybarwieniem i tym, jaka jest. Ja nawet mam, powiem Wam szczerze, że mam nawet takie wrażenie, że jak ją przesadziłam, to ona w domu zrobiła się taka bardziej rozłożysta, jakby chciała podziękować, że ja jej tyle tego miejsca tam dałam. Więc to takie dla mnie bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe doświadczenie. Cieszę się, że ją mam, bo jest naprawdę przeurocza roślina. Kochani, tak wyglądały moje rośliny. Mam nadzieję, że Wy również w takich właśnie wiosennych porządkach też robicie porządek również z własnymi roślinami, bo na wiosnę zawsze warto do roślin zajrzeć, czy którąś trzeba przesadzić, czy którąś, z którąś trzeba coś zrobić. To jest takie bardzo ważne i powiem szczerze, że ja już myślę o kolejnych wyjazdach na jakieś festiwale roślin albo już mnie kusi, żeby po jakichś sklepach pochodzić za kolejnymi roślinami i pewnie to zrobię i pewnie pojadę i chociaż będę się pewnie zarzekać, że na pewno żadnej rośliny nie, nie przywiozę stamtąd, to na pewno jakąś przytulę do siebie i na pewno jakąś ze sobą wezmę. No nie da się, nie da się po prostu przejść obojętnie obok tak cudownych roślin i choćby taką małą, to, to na pewno coś, coś się kupi. Więc jak tylko będę miała okazję, a takiej okazji będzie pewnie coraz więcej, to pewnie jakieś kolejne rośliny się w moim mieszkaniu pojawią. Nie mówiąc już o kwiatach ciętych, które są praktycznie dostępne przez cały rok i ja lubię je kupować.
Lubię wymieniać, bo te świeże kwiaty to też um, kupuję je tak sezonowo, tak jak teraz o tej porze są żonkile, są tulipany, to potem będą kolejne, kolejne kwiaty, już bardziej mm, takie wiosenne, w maju będą konwalie, potem kolejne i znowu kolejne, aż do jesieni, aż do astrów, do chryzantem. No po prostu cały rok jest co ciekawego, kwitnącego, pachnącego wsadzić do wazonu. Kochani, to na tyle. Filmik niezbyt długi, ale dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i że zechcieliście mnie wysłuchać. Jeśli macie ochotę i życzenie, to bardzo proszę o łapkę w górę, o subskrypcję i zachęcam Was do komentarzy, żebyście zostawili jakiś ślad, że tu byliście. Dziękuję Wam bardzo. Do widzenia. Zapraszam na kolejny filmik.